Witam serdecznie! Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Fortnite. Proszę bardzo, ulepszono karnet bojowy. Styl maszynistka. Mury obronne w Lego. 5 gwiazdek. I dodatkowo możecie zobaczyć, jakie pojawiają się korzyści w ekipie. Więc wszemi wobec, zaczynamy rozdział 5, sezon 3 w Fortnite. Spójrzmy najpierw w karnet bojowy. Przejrzymy wszystko dokładnie, co się tutaj znajduje. Krok po kroku, abyście mogli wszystko dokładnie zobaczyć, jak się to prezentuje. Razem ze mną to jest naprawdę pierwsze spojrzenie. Oczywiście czekam na wasze komentarze, jak w ogóle wam się podoba ten karnet. Czy jest on ciekawszy od poprzedniego? A może niekoniecznie. Mamy drugą wersję maszynistki. Tutaj już nowa męska postać. Staram się tak troszkę mniej mówić, żebyście mogli się skupić na tym, co widzicie. Wow!
Fura tym razem się znalazła. Proszę bardzo. Mamy kolejną postać. Strong Junior. Okej. No jest to śmieszna postać. Coś w stylu Poseidona z poprzedniego karnetu, tak bym powiedziała, moim zdaniem. Okej. O kurczę. No to <laughs> ciekawe. Żółte. Strączek żółty, tak. Nowa postać kobieca. Czy raczej rockowo-metalowa dziewczyna. W sumie mogłam pokazać również z tyłu. No, zrobimy to może. O, proszę. Fajnie to wygląda. Błyskawice. Odpalaj silniki. No taka groźna wersja.
Okej, tutaj mamy bardziej tradycyjnej wersji. Pancerz wspomagany. Ostrze. Fallout. No porządny ten pancerz, trzeba przyznać. Skrzydła. No, co też fajne. Nowe kolorki. Płomienne. Barwna bandziorka. Okej. Widzimy motyw jednorożca. Tak się prezentuje. Tutaj chyba nie zmienia swojej postaci. Chociaż może za szybko przechodzę do drugiej strony. O proszę, taka kierownica.
Trochę jej się wyjaśniało. Spójrzmy teraz jeszcze na wersję Lego, bo w sumie nie pokazałam. Nadrobimy. To jeszcze nie koniec. Megalopak. Burza piaskowa. No, groźny. Ale jako Lego jest zabawny. Czy zmienisz swą formę, kolego? Chyba nie. O, proszę, jaki rekin. Ognisty. I to by było na tyle. Spójrzmy więc może jeszcze w tych podstawowych wersjach. Jeszcze na sekundę. Tutaj nie ma stylu Lego akurat. Także tu nie zobaczymy, ale Okej. Do tego się nie spodziewałam, że w tej wersji będzie. Chociaż mamy tutaj podpowiedź. Ojej. To jest dopiero śmieszny ludek. Nie uważacie? Spójrzmy jeszcze. Oj, nie, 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 nie to chciałam, wybaczcie. Mamy ludzika, Lego. Tu nie będzie żadnej transformacji. Najwyraźniej nie. A, i <laughs> wyposażyłam przy okazji. Okej. Mamy taki fajny ten klocek Lego. Możemy przy okazji jeszcze coś zakupić. To lecimy. I wyposażmy w takim razie. Czyli dla szybkiej powtórki mamy panią maszynistkę, Rydzycha, Strunka, pani Ringu, Szrama. Jeszcze tak może pokażę.
Żeby się bardziej przyjrzeć. Mamy również pancerz wspomagany T60. Abyście dobrze zapamiętali te postacie. Myślę, że moją ulubioną postać, barwną bandziorkę, jak również Megalodona. I to już by było na tyle, jeśli chodzi o karnet bojowy i tego, jak prezentuje się w tym sezonie. Spójrzmy może jeszcze, tutaj mamy dzienne. Jakie są zadania na rozruch, czyli całkiem nowe zadania. Widzimy tutaj mapę, jak się również prezentuje. Czyli mapa nie została w całości zmieniona. Mamy tylko część mapy, jak Nitrodrom, potworny przyczółek czy ryzykowną rafinerię. Nowe fajne zadania. Zdecydowanie lubię nowe zadania. No i tutaj mam już typowo tygodniowe, etapowe. Ale może jesteście też ciekawi innych zadań, bo mamy przecież jeszcze dodatkowe tutaj nagrody samego karnetu bojowego. Też warto w sumie zajrzeć. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać taki film, nieco dłuższy. Proszę bardzo. Mamy inny kolorek nocnej łowczyni Szramy. Jest też oczywiście klocuszek Lego. One są naprawdę zawsze takie uroczo śmieszne. Mam tu też inny kolorek, pieniążki, pancerz wspomagany.
Potężny. Tu mam też inne kolorki oczywiście. To podobnie jak było w poprzednim sezonie. Tu się niewiele różni, jeśli o to chodzi. Jeśli o mnie chodzi, lubię grać kobiecymi postaciami. Jest to dla mnie zdecydowanie przyjemniejsze, bo lepiej się wcielam w daną postać. O proszę! Strona odblokuje się za 22 dni, czyli mamy jeszcze jakieś nowe, fajne rzeczy do odkrycia. Może do kolejnego odcinka? Dajcie znać. Tutaj mam nagrody z zadań. O, tutaj w wersji na biało, rydzychu. A tu klocuszek wygląda chyba tak samo. Okej. Fura z pustkowia, proszę bardzo, jaka wypasiona. Nasza maszynistka. No jest. Kontroluj swój ogień. Tu chyba ten sam klocuszek. I nadal mamy, o proszę, tajemnicę do odkrycia. Magneto! Mistrz magnetyzmu, przywódca Bractwa Mutantów oczywiście. Dawny przyjaciel Charlesa Xaviera. Ale tu już jest również nie wiadomo, bo już wkrótce. Ale bardzo mi się podoba. Jestem osobiście wielką fanką Marvela, więc jakiekolwiek nawiązania marvelowskie jak najbardziej jestem na tak. Dajcie znać, jak to u was. Proszę bardzo, fajnie. Już się nie mogę doczekać. Myślę, że kolejny odcinek byłby tutaj wskazany. Nie, tu ekipa, ekipy nie chcemy w tej chwili. Myślę, że to by było na tyle, że nic teraz ciekawego więcej nie zobaczymy. Poza oczywiście samą mapą i rozgrywką. I myślę, że to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać, co myślicie. Czekam z niecierpliwością na wasze komentarze. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych moich materiałach. Pa, pa!